Dobra, koniec września. Podsumowanie. Sprawdzimy podsumowania 10 km challenge tam i z powrotem. <clears throat> Zobaczmy tutaj treningi wszystkie. Jak to ten wrzesień wygląda. Wszystko. I teraz mamy tak, tu mamy wszystkie. Zmieńmy na chodzenie. Miesiąc wrzesień. 54 godziny, tak. 310 kilometrów. 21 829 kalorii, 45 treningów. Dobra. Zobaczmy na przykład, jak to wyglądało z lipcem. W sierpniu miałem urlop, więc w sierpniu było mało, ale lipiec robiłem około 6 km dziennie. 21 godzin, 126 km, 8700 kalorii, 41 treningów. Więc ten wrzesień z tymi dużymi kreskami, o, bo to tak jest lipiec. Tu była jedna długa kta. Dobra. Wrzesień. Tak to wygląda. Dzisiaj tam i z powrotem. To jest wszystko orientacyjnie, ja tam dopisałem 10 km, ale to jest tak 9300, 9400, 9600, 9700. Więc tak to wygląda. Ja oczywiście chodzę już od pół roku. Tu na przykład za czerwiec 63 km. Około 6, 21 treningów tylko, ale około 6 km dziennie. Tutaj maj, tu jest taki cały czerwiec, nie wiem czemu tam maj był taki pusty. Czerwiec 76 km. Więc trochę zaprawka była przed tym challenge'em 10 km. Jutro październik pierwszego, więc zaczynamy znowu. Zobaczmy jeszcze, jak to wygląda na